Sprawdzę to! Jest w porządku, spoko! To gostek z pizzą.
Już lecę.
Chwila. Otwieram, otwieram. Pizza, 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 pizza.
Wow. <laughs> Dzięki. Czy mam wydać resztę?
Nie, nie trzeba.
Naprawdę zjesz te wszystkie pizze, koleś, a?
No tak, mamy wielką ludzką imprę, zwykłą imprę, <laughs> bo właśnie świętujemy tu naszą ludzkowatość?
Koleś, kocham imprezki, mogę?
Nie!
O, no trudno, więc tego... Narka.
Nie, hej, trzymaj to! To ręka mi odpadła. Moja, znaczy się, moja proteza.
Wow, jest mi normalnie strasznie przykro, koleś. Mogę jakoś pomóc?
Nie chcę pomocy. To... Bo to wbrew mojej religii, bo ja wyznaję niepomogizm.
O, a ja... Luteranizm. A co z rąsią?
Wiesz, zatrzymaj ją. Teraz jest skalana. <laughs>
Serio? Gites? Brachu, dostałem rąsię! Jo, fajowo, brachu! Gile, gile, gile!